Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin spada, próbując utrzymać 60 tysięcy. Ostrzegałem w tym tygodniu, gdy doszliśmy do 64 tysięcy, że to dziwne, iż dzieje się to w niedzielę, gdy ETF-y były zamknięte. Od tego czasu spadamy. Próbuję podwoić dno na 60 tysięcy, ale wygląda, że aktywuje mój cel 59 tysięcy. Jest na średniej kroczącej, na chmurze zmieniającej kolor na czerwony, próbując utrzymać 60 tysięcy. Wygląda, że zaraz to przebije. Pamiętajcie, ostrzegałem o kupcach na 59, 56 i dużych na 50 tysięcy. Wygląda na załamanie. Przejdźmy do technicznych aspektów Bitcoina. Scooby udostępnia wykresy. Inflacja, kapitalizacja 2,2 BLN, 268 tysięcy wyświetleń, bitcoinprice.live. Możesz ustawić te wykresy na TV, przełączają się między aktywami. Bitcoin próbuje utrzymać się na poziomie 60 tysięcy. W Bybit jest bonus 60 tysięcy dolarów. W World Series of Trading po zeskanowaniu kodu QR czeka 10 milionów nagrody. Link jest też w opisie. Strach 39, dominacja Bitcoina 53%, opłata finansowania ujemna 60 450. Próbuje się utrzymać. Teraz ma małe podwójne odbicie, podwójne dno, ale myślę, że spadnie do 59K, jak ostrzegałem 56 i 50K, ale będzie duże odbicie na 59. Jest jednak blisko tego, myślę, że już się odbiło. Przejdziemy do wykresów Bitcoina. Pokażę Wam moje konto z 640 tysięcy dolarów. Straciłem około 10K po spadku, bo dodałem mało pozycji i mam niższe zlecenia kupna. Jesteśmy gotowi zrealizować moje zlecenia kupna. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Daj znać, jakie tickery mam przeanalizować lub jakie. Zadajcie pytania w komentarzach, napiszcie, skąd jesteście lub o co chcecie zapytać multimilionera. Mogę też przeanalizować wybrane przez Was kryptowaluty. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do szczegółów technicznych. Rynek w tej chwili spada. Spadają niektóre alty, Bitcoin spada do 60 tysięcy. Spójrzmy na wykresy tygodniowe. Zostały nam 4 dni. Spadek nadchodzi, jak ostrzegałem wszystkich. Mówiłem o tym na tym kanale. Mój cel to 56, 59 i 50 tysięcy dla moich 10 transakcji Bitcoin. Stochastyka idzie w dół. Squeeze Mob nadal zielony lub szary. Wskaźnik Bitcoin na kupno. Wejdź na jamescryptoguru.com. Okazja do kupna Bitcoina po 20 dolarów, 20 tysięcy dolarów w lutym 2023 roku. Nadal sygnał kupna. Dowiesz się tego na kursie mistrzowskim. Wskaźnik Bitcoin na kupno. Sygnał sprzedaży w zeszłym tygodniu był trafny. Dokładnie przy 66 tysięcy dolarów. Przejdźmy do wykresu dziennego. Na dziennym widać, że tworzy się podwójne dno. W tej chwili spadło do 60 tysięcy. Tutaj mieliśmy dno. Rozegrało się to dokładnie w moim rosnącym klinie. Ostrzegałem wszystkich, że rosnące kliny budują presję i załamują się. To dzieje się właśnie teraz. Jest wyprzedany, próbując uzyskać podwójne dno na stochastyce. Wierzę, że na poziomie 59 nastąpi duże odbicie. Na 59 jest ogromne wsparcie, masywne wsparcie. Myślę jednak, że przełamie się do 56K i 50K przy eskalacji.
Dlaczego? Bo nie udało się odwrócone ramiona i głowa. Ramię, głowa, ramię. To odwrócona głowa z ramionami, która nie wybiła się. Załamuje się po tym odwróceniu głowy i ramion. Ten rosnący klin, o którym ostrzegałem, rozgrywa się. Pierwsza aktywacja handlowa na 59 zaraz nastąpi. Nastąpi odbicie od 59. Jest tu duże, silne wsparcie. Może spaść niżej przy eskalacji, jak teraz na rynku. Krótkoterminowo będzie to odbicie. Ryzykowne otwarcie na 59 900, stop loss 59 600. Ten, który mam od dawna, z zyskiem na 66K. Stosunek ryzyka do zysku to 22 razy. Ryzykuję 297 dolarów, by zarobić 6500 dolarów na bitcoinie bez dźwigni. Z dziesięciokrotną dźwignią 65 tysięcy. Większa transakcja byłaby na 56K i 50K. Tam mam transakcję na 10 bitcoinów. Szara linia to gdzie otwiera się moja transakcja 56 900. Stop loss wynosi 54 500. To dotyczy również tego handlu bitcoinem. Mam już ustawione te transakcje. Link do rejestracji jest w opisie poniżej. Nagrodą jest aż 10 milionów dolarów. Ruszyły światowe mistrzostwa tradingu. Pula nagród to 10 milionów dolarów. Plus 60 tysięcy bonusu za spełnienie wymogów. Trwa do końca miesiąca. Światowe mistrzostwa tradingu. Jesteśmy ekipą, drużyna guru. Kliknij link, by dołączyć do drużyny. Jest nas około 40 i razem walczymy o nagrodę. CoinW też daje bonus. jamescryptoguru.com. Dostaniesz kursy. Nauczysz się tradingu. Dowiesz się, co tu robimy. 10 milionów dolarów w WSOT z Bybit. Pula nagród 10 milionów dolarów. Maksymalnie 560 w drużynie. 3000 indywidualnie. Maks 1 milion. Wymień 50 tysięcy. Wygraj jacht, Rolexa, loty. Zeskanuj QR kod, by dołączyć. Lub kliknij link w opisie. Także uczestnicy moich kursów. Widzę, kupiłeś kurs parę miesięcy temu. Zarobiłeś trochę. Kupiłem nowego Harley'a Davidsona Road Kinga. Twój kurs jest niesamowity. Kupuję spodnie Villain Pants. Nie mógł zarobić 500 tysięcy dolarów w Nowym Jorku. Kupuję dom za 2 miliony dolarów dzięki twoim filmom. Dziękuję, James. Moje portfolio osiągnęło dziś 1 milion dolarów dzięki Jamesowi. Jego kurs mistrzowski jest obowiązkowy. W 5 miesięcy zarobiłem milion dolarów. Widać setki komentarzy o zyskach ludzi. 37 tysięcy dolarów, 119 tysięcy, 48 tysięcy, 3100, 800 100. To wszystko ludzie z naszego Telegramu. Ten gość 104 63%. Wszyscy robią ogromne zyski. Piękna sprawa. Zajrzyjmy na moje konto Bybit. Teraz mam na Bybit 643 tysiące. Mały spadek w tym tygodniu z 6,56 dolarów, 13 tysięcy dolarów, bo zacząłem trochę kupować. Tu widzisz podział moich aktywów. Zacząłem kupować kilka pozycji. 6% w Bitcoinie, 7% Bitcoin, 56% gotówka, 14% MCRT, 7% Uni, 7% World, 5% Doge, 2% Sui. Zamknąłem część Sui przed spadkiem. A tu widzisz mój podział. 299 tysięcy w gotówce. 74% MCRT, lekko w dół. Cika w Uniswap, mocne na Uni, dobrze.
World 38K, spadek o 6%. World mocno traci. Bitcoin 37K spadł o 2000%. Doge 28K. Kupiłem 30K Doge. 30K World, 30K Unii na tym spadku. I teraz się cofa. Tracę trochę na tych transakcjach. Dodam więcej przy spadkach. Mam zlecenia na Unii po 4,70, World po 1,40, Unii po 5. Chcę też kupić Bitcoin po 50 50 tysięcy. Chcę dwa bitcoiny. To pozycję spot. Więc 50 tysięcy. Kupię dwa bitcoiny. Tu mam transakcję z dźwignią. Widać wszystkie moje lewarowane pozycje. Bitcoin po 51K za 10 bitcoinów. Ethereum 2000 dolarów. Mam 100 Ethereum. Solana 80 dolarów. 400 TRX. Doge 2,4 milion po 0,08. To podział konta na aktywa. Tak to trzymam. Dołącz do nas na Telegramie. Teraz jest was 120 online. Wziąłem Surprise Fed. Czekam na niespodziankę od Fed jutro. Zależy też od rynku azjatyckiego. Odbicie od 200 EMA w kształcie WK byłoby niezłe. 59 tysięcy ma bardzo mocne wsparcie. Zobaczymy. James przeczyta i doradzi. Nowy film powinien być za parę godzin. Właśnie go robię, Scooby. Robię sobie przerwę od wykresów i analiz. James, czy mam anulować i ponownie wejść w Unii? Unii trzyma się, pokazując siłę. Musisz sam zrobić własne rozeznanie. Ja trzymam Unii, ale mam zlecenia kupna niżej. Upewnij się, że likwidacja jest poniżej 4 dolców. Może być źle przy eskalacji lub wojnie, rynek jest nerwowy. X Sol poproszę, XR poproszę, ICP. Dobra, zróbmy to. To jest oszukańczy token. Widzisz te same powtarzające się komentarze? Widzisz to? Uważajcie wszyscy na oszustów. W krypto jest ich pełno. Zawsze róbcie własne rozeznanie. Szukajcie info, czytajcie o tym, nie klikajcie w linki. Nie słuchajcie nikogo. Nie kupuj, gdy komentarze mówią, by coś kupić. To oszustwo. Mój zespół ciągle to wyjaśnia. To się stało w ciągu ostatnich 2 godzin. Tyle komentarzy o oszustwach. Bądźcie więc bardzo ostrożni wszyscy. W kryptowalutach jest ich tak wiele. Wielu próbuje ukraść twoje pieniądze, więc uważaj, spójrz na to wszystko. Mój zespół to posprząta. 42 tysiące następne DXY będzie rósł. Myślę, że 50 tysięcy. James. Jesteś najlepszy. Kocham cię, guru. Częściej bądź na antenie. Jesteś niesamowity. Przystojniak. Bardzo dziękuję. Alex James. Możemy dostać 1000 od ciebie? Minęło trochę czasu. Rozdaję wiele nagród. Dostałem 500 tydzień temu. Zrobię więcej. Co myślisz o Ton z Indii? Zyskał dzięki tobie? Niesamowite. Potrzebujesz więcej Doge. Też tak myślę przy cofnięciu. Mam kupców na 2,4 milion Doge po 2,4. Zróbmy Sol, XRP i Uni. To teraz przejdźmy do Solany. Solana, Solana, Solana tutaj. 138 się cofa. Mam kupić za 80 dolarów. Dlaczego? Bo myślę, że to wielka flaga byka na wykresie tygodniowym. Ale tworzy się tu klin wzrostowy i ostrzegałem, że będzie źle. Chyba powinienem zamknąć pozycję. Ludzie, to klin wzrostowy buduje presję i pęka u podstawy.
Jeśli pęknie, co się stanie z Solaną? Jeśli to pęknie, cel będzie trochę wyżej niż 80, ale 80 to duże odbicie, 83 dla Solany to poziom, na którym bym kupował, tam mam zlecenie. Ogólnie widzisz tu mój handel. Solaną 2400 Solana po 80, więc już mam tę transakcję ustawioną. Teraz zajmijmy się XRP i Uni. XRP 52 centy. To, co mam na koncie tradingowym. To moje aktywa. Więc jeśli ktoś pyta, co trzymam itp. Dosłownie widzisz, pokazuję konto codziennie, jak się zmienia. Wczoraj wieczorem byłem 4000 w dół na tych pozycjach po kupnie na dołku, więc widzisz, co trzymam. To dokładnie to, co mam na tym koncie. Sui kupiłem 30 tysięcy, sprzedałem połowę, bo myślałem, że nie przebiło się 2 dni temu. Potem zobaczyłem nadchodzący spadek. Powinienem był sprzedać wszystko, bo nadal jest na 1300, ale okej, chcę budować pozycję na tych spadkach. Doge mam dużą pozycję po 8 centów, Bitcoin chcę kupić więcej po 59K. Kupmy za 10 tysięcy dolarów po 59K, będzie małe odbicie. Po prostu powoli wchodzę z moją gotówką, powoli będę wracał na rynki. Dobra, zajmijmy się XRP. XRP ma masywny klin zniżkujący, przepraszam, trójkąt zniżkujący i wybił się, ale znowu spada, jak cały rynek buduje presję. Jest zbyt wystraszony wieściami o wojnie Izrael, Iran i nadchodzącymi wyborami z Trumpem i Harris. Rynek jest teraz zbyt przestraszony, więc cofnąłbym zlecenia. Bądź ostrożny, bo może to spaść do lipcowych dołków. Wziąłbym to od 39 centów, bo wygląda, że tworzy się wzór M na wykresie dziennym. Widzisz to? Weź kurs kryptowalut, by nauczyć się tego. Zobacz, jak handluję. To nie są porady finansowe. Pokazuję Ci moje transakcje i jakbym handlował. Musisz sam to przemyśleć. To transakcja, którą otworzyłbym na XRP, biorąc to wybicie z klina zniżkującego i trójkąta. Możesz też śledzić mnie na X, gdzie mam 92 tysiące obserwujących. Ostrzegałem wszystkich. Trump obiecał obniżyć podatki dla Amerykanów za granicą i skończyć z podwójnym opodatkowaniem. Niesamowite. Socjaliści to dziwny gatunek. Są tak oderwani od rzeczywistości, że się powtarzają. Jedyne, co działa, to kapitalizm. Poczytajcie o tym. Więc w Norwegii niedawny wzrost podatku majątkowego miał przynieść 146 milionów rocznie, ale zamiast tego osoby warte 54 miliardy opuściły kraj. Oczywiście, jeśli nadmiernie opodatkujesz bogatych, to przeniosą się do rajów podatkowych, które nie nakładają tak wysokich podatków. Osoby warte 54 miliarda opuściły kraj, co doprowadziło do straty 594 milionów rocznie w podatku majątkowym.
Próbowali zebrać 146 milionów, opodatkowując ludzi, a stracili 594 miliony rocznie, czyli spadek o 448 milionów. Socjalizm nie działa. Komunizm i socjalizm zawodzą. To kapitalizm wyciągnął nas ze średniowiecza. Wiele osób wyśmiewa mnie za ostrzeżenie o problemach z bitcoinem, gdy skoczył do 64 tysięcy w niedzielę. Miałem rację. Post zdobył 3000 wyświetleń w 3 godziny. To było wczoraj, ale dotyczyło filmu sprzed 2 dni. Wczoraj nastąpiła duża wyprzedaż, zobaczmy dokładniej. Pompowaliśmy kurs od 62 tysiąc do 64 400 w ciągu dnia. Ostrzegałem, że to wygląda na pułapkę. Bądźcie ostrożni, bo zdaje się, że ta pułapka się realizuje. Przyjrzyjmy się bliżej. Właściwie poczekaj, zobaczmy wykres dzienny. Widać, że cena nadal podąża tą linią trendu. To właśnie ta pułapka, przed którą ostrzegałem przy 64 tysiącach. Mam nadzieję, że zwróciliście uwagę. Kocham was wszystkich. Mam nadzieję, że ta informacja była pomocna. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie powiadomienia. Odbijemy się na 59, ale myślę, że to będzie krótkotrwałe. Przed wyborami i w związku z wojnami pojawią się negatywne wieści rynkowe. 56 tysięcy, a moje główne transakcje na 50 tysięcy. Kocham was, miłego dnia i do zobaczenia jutro.